Koło pewnego miasta stał dom. I w tym domu mieszkały dwie kobiety, obie były piękne. Lecz pewnego dnia pokłóciły się o to, która z nich jest piękniejsza. I założyły się, że najpierw jedna, a potem druga przejdzie przez miasto i wróci. I ta, która zbierze wokół siebie większy tłum, ta zostanie uznana za piękniejszą. I najpierw pierwsza poszła przez miasto. Szła i szła i szła. A ludzie patrzyli na nią, ona uśmiechała się do nich, lecz tamci odwracali się i szli do swoich spraw. Uśmiechała się dalej, machała do nich, ale ludzie stali w oknach i patrzyli gdzieś w dal. Nikt na nią nie zwracał większej uwagi. I kiedy przeszła już przez całe miasto, zauważyła, że nikt za nią nie podąża, nikt jej nie podziwia. Dlatego postanowiła coś zrobić, żeby jednak wygrać ten zakład. I wtedy zdjęła swoje ubranie i zupełnie naga postanowiła przejść w drugą stronę przez miasto. I szła tak przed siebie, i szła. A ludzie na jej widok zaczęli uciekać, uciekać w uliczki, trzaskać okiennicami. Nikt nie potrafił na nią patrzeć. A ona szła dalej i uśmiechała się, ale zauważyła, że nikt za nią nie podąża. I kiedy przeszła przez całe miasteczko, zaczęła płakać. Wiedziała, że przegrała zakład i wróciła do domu. A kiedy ta druga zobaczyła ją, zaczęła ją pocieszać, przytuliła ją mocno, a potem ubrała ją w najpiękniejsze swoje szaty. I we dwie, ręka w rękę, poszły do miasta. I zaczęły iść ulicami tego miasteczka. Rozglądały się dookoła i uśmiechały do ludzi, a ludzie z zaciekawieniem patrzyli na nie. I szli. Kiedy machały dalej i szły przed siebie, ludzie wychodzili ze swoich domów, wychodzili z ciasnych uliczek i podążali za nimi. I tak szli wszyscy, aż dotarli na główny plac. I tam przy ogromnej fontannie one usiadły i patrzyły na wielki tłum, który zebrał się dookoła. A ludzie czekali, co się zaraz wydarzy. I działo się to wszystko tak, dlatego że ta pierwsza na imię miała Prawda, a ta druga opowieść.